Cześć, witam was bardzo serdecznie w odcinku informacyjnym. Chciałbym wam e, powiedzieć pewną rzecz, pewną sprawę. No i czy wy na to przystaniecie, zobaczymy. E, ponieważ zauważyłem pod odcinkiem informacyjnym w poprzednim odcinku informacyjnym, że było bardzo dużo negatywnych głosów, e, jeżeli chodzi o te serie, które wam przedstawiłem, czyli takie te serie, można powiedzieć, mm, z The Sims trzy, z The Sims dwa, z Don't Starve'a. E, niekoniecznie wam się to podobało, choć oddanych jest tam prawie dwieście głosów, no to ja jednak wymyśliłem troszeczkę coś innego. Dobrze, że teraz, a nie później, że jednak nie zacząłem nagrywać tych tamtych serii. Postanowiłem, że skoro Formuła jeden jest dla was najważniejsza i, i że skoro ona ogląda się tak znakomicie, to może chcielibyście coś takiego jak tylko e, na razie Formuła jeden na moim kanale, czyli rozpoczęlibyśmy kolejny sezon po zakończeniu obecnego mm, z kariery na modzie na rok dwa tysiące czternasty. No i jeszcze dla, dla was miałbym tryb scenariuszy właśnie z F jeden dwa tysiące czternaście. Moglibyśmy sobie ten tryb scenariuszy także przejść, więc byłyby odcinki przeplatane. Następnie pojawiło, pojawiłby się także Grid Autosport, ale powiem szczerze, że powoli zaczyna mnie ta gra ciut nudzić, z tego względu, że te wyścigi się bardzo często powtarzają. No i może nagrałbym po prostu z Grida na przykład serię tylko dwudziestu odcinków, albo na przykład trzydziestu, zobaczymy, jak wy byście chcieli. Tak więc, tak więc cóż, będziecie mieć kolejną ankietę, możecie ją wypełnić. Postaram się ją zrobić jak najlepiej, tak więc czekam na wasze głosy. Trzymajcie się ciepło, cześć!